Dzień dobry, Darek Przybylski, Agrosimex. Witam w kolejnym odcinku Pole Express. Dzisiejszy poświęcony będzie powschodowej, herbicydowej ochronie rzepaku ozimego. Zapraszam. Jesteśmy na plantacji rzepaku w okolicach miejscowości Przasnysz. Rzepak ten w tej chwili na tej plantacji znajduje się w fazie około 4 liści. Rośliny są tutaj naprawdę w miarę wyrównane i w bardzo dobrej kondycji, ale niestety tu na północy Mazowsza nie wszędzie jest tak dobrze. Niekorzystne warunki pogodowe w okresie siewów spowodowały, że wschody są bardzo nierównomierne. Może to niestety powodować wiele trudności, wiele kłopotów z wykonaniem choćby zabiegów herbicydowych w zalecanej fazie rozwojowej rzepaku. Niektóre preparaty bowiem można stosować tylko i wyłącznie w określonych fazach rozwojowych. Dlaczego? Ponieważ mogą one oddziaływać zarówno na rośliny uprawne, jak i na zwalczane agrofagi. Ważne jest więc śledzenie zarówno faz rozwojowych rzepaku, jak i chwastów. Zwłaszcza że niektóre zwalczane gatunki wykazują różną podatność na zastosowane substancje aktywne aplikowane w różnych fazach ich wzrostu. Różna może być również reakcja rzepaku na zastosowane herbicydy. Na przykład w późnych jej fazach rozwojowych może to czasem powodować fitotoksyczności. W przypadku stosowania zabiegów nalistnych bardzo ważne jest również to, aby wykonywane one były w dni bezwietrzne, gdy liście są suche, a temperatury optymalne do zastosowania danego preparatu. Przy niekorzystnej aurze może dochodzić bowiem do znoszenia cieczy użytkowej, czy też jej spływania z mokrych powierzchni roślin, rozcieńczania bądź nawet dezaktywacji użytej substancji wówczas, gdy mamy na przykład zbyt wysokie temperatury. Jak więc skutecznie, bezpiecznie chronić rzepak po wschodach? Oto kilka naszych propozycji. Do najwcześniejszych zabiegów powschodowych można wykorzystać preparaty zawierające w swoim składzie metazachlor. Jest on w takich preparatach jak Met-nex 500 SC, metazanek 500 SC. Substancja ta może być stosowana od 4 do 6 liści rzepaku w zależności od wybranego produktu. Jednak z uwagi na przede wszystkim doglebowe jego działanie, wykonywanie zabiegów zalecane jest, gdy chwasty nie przekraczają fazy 2 liści właściwych.
Chwasty wrażliwe na metazachlor to m.in. chwastnica jednostronna, gwiezdnica, jasnota purpurowa i różowa, komosa, rumiany, zwalcza również taszniki. W podobnych warunkach może zostać zastosowana mieszanka metazachloru z chinomerakiem. Pod handlową nazwą produkt ten występuje Butisan Star 416 EC. Spektrum zwalczanych chwastów zostaje wówczas rozszerzone o marunę, o miotłę, o przetaczniki, o szarłat szorstki oraz przytulię, ale tutaj zwracam uwagę tylko tą, która nie przekracza fazy liścieni. Natomiast w przypadku konieczności zwalczania np. chabra bławatka, maku polnego czy też rdestu powojowatego warto sięgnąć po preparat Navigator 360 SL. Średnią wrażliwość na tą substancję, na substancje zawarte w tym preparacie będzie wykazywał również fiołek polny. Jest to herbicyd o działaniu selektywnym, układownym, stosowany jest tylko i wyłącznie nalistnie, a w swoim składzie zawiera 240 g chlopyralidu, 80 g pikloramu oraz 40 g aminopyralidu. Środek należy stosować, gdy rośliny rzepaku znajdują się w fazie maks do 4 liści i chwasty również w fazie liścieni do maks 4 liści właściwych. Dawki wspomnianych preparatów to odpowiednio Met-nex 500 SC 2 litry, Butisan Star 416 SC do 3 litrów, zaś zarejestrowana dawka nawigatora to jest 0,2 litra na hektar. Oczywiście oprócz chwastów dwuliściennych nieuniknionymi chwastami w uprawie rzepaku są te jednoliścienne, między innymi samosiewy zbóż ozimych czy jarych nawet. Ich zwalczanie jest tak naprawdę konieczne już teraz na jesieni, ponieważ nawet jare formy mogą stanowić dla uprawy rzepaku bardzo poważne zagrożenie. Najpopularniejszą grupę graminicydów stanowią te zawierające substancję aktywną chizalofop etylowy. Są to preparaty Labrador Extra 50 EC czy Leopard Extra 50 EC. Są to koncentraty do sporządzania emulsji wodnej, stosowane są nalistnie i przeznaczone do selektywnego zwalczania perzu, właściwego, czy też chwastnicy jednostronnej, samosiewów zbóż.
Substancja ta wykazuje działanie układowe, pobierana jest przez liście, szybko przemieszcza się do korzeni, rozłogów chwastów, powodując ich zahamowanie ich wzrostu i rozwoju. Działanie środka na chwasty objawia się na liściach i pierwsze widoczne objawy widoczne są po upływie około 7 dni od wykonania zabiegu. W przypadku występowania chłodów lub suszy działanie środka opóźnia się, ale nie obniża jego to skuteczności. Do zwalczania samosiewów zbóż, czy też chwastnicy jednostronnej, czy też owsa głuchego wystarczy zastosować najniższą z zalecanych dawek. Jest to 1 litr na hektar, natomiast kiedy mamy konieczność zwalczania na przykład perzu, dawkę należy zwiększyć nawet do 3 litrów. Warto pamiętać, iż w ramach strategii antyodpornościowej naprzemiennie warto stosować preparaty zawierające inne substancje aktywne. Alternatywą dla chizalofopu jest na przykład kletodym z preparatu Select Super 120 EC. Podobnie jak wcześniej opisana substancja, kletodym jest również substancją układową, bardzo szybko działającą, a zalecana dawka preparatu Select to 0,8 litra na hektar. Faza rozwojowa to tak do pierwszej pary liści. Na poprawę skuteczności herbicydów ma wpływ stosowanie adiuwantów. Pamiętajmy o tym. Powodują one, czy poprawiają one parametry cieczy użytkowej, obniżają jej napięcie powierzchniowe, co polepsza tak przyczepność, zwilża powierzchnię blaszek liściowych w celu zwiększenia wnikania preparatu do komórek, czy też zmniejsza zmywanie powstałej powłoki. Szczególnie polecane i bardzo szeroko stosowane zresztą są właśnie z graminicydami. W optymalnych warunkach pozwalają one nawet ograniczyć ilość stosowanych preparatów, ograniczenie dawki tych preparatów. Takim adiuwantem olejowym zalecanym właśnie do graminicydów jest preparat Amigo. Z innymi preparatami typu herbicydami, czy też insektycydami, fungicydami również, czy też regulatorami wzrostu lepiej sprawdza się niejonowy adiuwant silikonowy, jest to Flipper. Zalecana dawka to odpowiednio Amigo litr do 1,5 litra na hektar, zaś Flipper od 50 do 200 ml na hektar.
Warto pamiętać również o szkodnikach. Jest to czas, jest to pora, kiedy one atakują. Również tu na tej plantacji pierwsze ślady żerowania pchełki zostały już zaobserwowane. Substancja, która świetnie sobie poradzi między innymi z pchełkami, to deltametryna, ale również acetamipryd. Substancje te zwalczą również tantnisie, zwalczą śmietkę, myszycę, czy też gnatarza, chowacza, czy również miniarki. Przypominam również o nawożeniu dolistnim. Przede wszystkim bor. Jest to kluczowy pierwiastek, który wspomaga bezpieczne przezimowanie rzepaku. Polecam preparat Bolero, który w składzie swoim ma 10-wodny pentaboran sodu z dodatkiem sorbitolu, dzięki czemu 3 razy szybciej wnika do roślin niż standardowy bor. Dawka to do 2 litrów na hektar w fazie 6 liści. Na koniec zachęcam również do zastosowania już jesienią Rizosunu N+, czyli bakterii glebowych, azotobakter, mających wyjątkową zdolność wiązania azotu atmosferycznego. Pobierany azot w konsekwencji dalszych przemian rzepaku na wiosnę wykorzysta do budowania plonu. Na dziś to już wszystko. Bardzo, bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do oglądania, komentowania, subskrybowania naszego kanału. Jesteśmy również do Państwa dyspozycji na Facebooku. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.